Witam. Mam dla Was dzisiaj i dla siebie zresztą również kolejne dwie paczuszki z AliExpress. Obydwie nierejestrowane, takie woreczki foliowe. W jednym powinny być nakręteczki, nakrętki na wentylki z logiem Hondy do Hondy. Tylko nie pamiętam, czy ja zamawiałem dwa komplety, chyba dwa komplety, tak jak tutaj sprzedawca pisze. Zamawiane to było przeze mnie gdzieś 13 marca, dzisiaj 4 kwiecień, czy 5 kwiecień nawet. 5. Kosztowało to około 8 zł za komplet. Drugie to będą, bo powinny być w każdym razie z tego co wyczuwam. Nie chciałbym zgadywać, ale bo ciągle się mylę, ale powinny być to dwie paczuszki. Powinno być to dwa etui do Samsunga S5. Choć tu głowy nie dam, bo podobno gabarytami czekam paczuszkę z Wiszkomu. Ale dobrze, nie przedłużajmy, okaże się. Ciągle się mylę. Takie małolutka. Ups, odłożymy na bok. Tak. Paczuszka puściutka. Odłożymy. Zgadzałoby się to jednak dwa kompleciki do Hondy. Tak to wygląda. Bardzo ładnie to się prezentuje na kołach. Metalowe. To jest chromowane. Nie wiem, czy to nie jest aluminium, ale chyba za ciężkie na aluminium. To jakaś stal jest raczej. Takie dwie końcóweczki, dwa kompleciki. Oczywiście wszystko po chińsku. Oznaczenie pewnie modelu. Odłożymy to na bok, zobaczymy jeszcze tą drugą paczuszkę. Nie wiem. Sam jestem ciekawy. Wyrzucimy to. A nie, przepraszam. Jest to kupowane. No zmyliło mnie ta gramatura. Jest to Jak widzicie, 4 GB pamięć przenośna na takim łańcuszku. Trzeba będzie to przepuścić przez program dla sprawdzenia, bo Chińczyki lubią oszukiwać na pojemności. Było to kupione na rosyjskim AliExpress, tam gdzie są promocje. Taki łańcuszek. Tu mamy zapięcia do telefonu na takim zapięciu. Nie pamiętam, ile to kosztowało, ale jakieś 7 z groszami. Nie było to drogie. 4 giga. Przepuścimy to później przez pamięć, sprawdzimy, czy się zgadza. Pakujemy teraz z powrotem. Zobaczmy, co nam tu jeszcze pisze sprzedawca. USB 2.0, zgadza się tak jak miał być, kolorem czarnym zamawiałem. Na Windows, Macintosha powinno być kompatybilne. Super szybki, też sprawdzimy. Jakiś tu producent jest tak, Tajwan, jak to większość ich kart kupowanych w Chinach. Co to jest? Sony Corporation. A to kit jakiś. No dobrze, to tyle w filmiku. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.